Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej w sprawie, która bulwersuje, ale bulwersuje z przyczyn oczywistych. To znaczy każdy obywatel, tym bardziej parlamentarzysta, ma prawo dochodzić swojej sprawiedliwości. Jeżeli są oczywiście wątpliwości, to przed prawidłowym wymiarem sprawiedliwości ma prawo wyjaśnić okoliczności, w jakich na przykład organy państwa postępują, ale legalne organy państwa. Ja przypomnę Państwu artykuł siódmy Konstytucji, czyli wszystkie organy państwa są zobowiązane do działania w granicach i na podstawie prawa. Mianowicie Marcin Romanowski takiego prawa został pozbawiony. My nie wiemy, gdzie w tej chwili przebywa pan minister Romanowski, ale przypomnę kilka okoliczności co do jego nielegalnego chociażby zatrzymania. Pamiętajmy o tym, że sprawą kieruje zespół, który dopuścił się popełnienia przestępstwa poprzez nielegalne pozbawienie wolności posła na Sejm, członka Rady Europy, co potwierdziły sądy Rzeczpospolitej Polskiej. Pan Marcin Romanowski został nielegalnie zatrzymany, co potwierdziły, tak jak wspomniałem, sądy, a to jest na tyle ważna okoliczność, że co się dzieje z postępowaniem wobec prokuratorów, którzy złamali prawo. To po pierwsze. Po drugie, każdy obywatel, tak jak zgodnie z, z, z prawami człowieka, ma prawo odwołania się od swoich decyzji, ma prawo również do tego, aby organy ścigania, organy państwowe były w ramach nadzoru obiektywne i tak jak w przypadku Prokuratury Krajowej, która zgodnie z kodeksem postępowania karnego nadzoruje różne postępowania, no to mamy tutaj do czynienia z pewną sytuacją absurdalną, dlatego że budynek Prokuratury Krajowej został przejęty w sposób nielegalny i do kogo ma, przepraszam bardzo, odwołać się w ramach postępowania pan minister Marcin Romanowski? Jeżeli prokuratorem krajowym jest pan Dariusz Barski, bo jest prokuratorem krajowym, o tym mówi polskie orzecznictwo, Sąd Najwyższy, a w budynku jest pan prokurator Korneluk, który twierdzi, że jest prokuratorem krajowym. No to już jest po pierwsze, jaki to jest nadzór nad postępowaniem. I kolejna płaszczyzna, szanowni państwo, pan premier Donald Tusk mówił o tym wprost, że on chce Norymbergi, czyli rozumiem, że porównuje nas wszystkich jako opozycję do faszystów, do zbrodniarzy. Co więcej, pan premier Donald Tusk, premier Rzeczpospolitej Polskiej, mówi, że, że rozumie prawo tak, jak on to rozumie. I co więcej, pan premier Donald Tusk uważa, że nie trzeba przestrzegać prawa. Premier Polski uważa, że nie trzeba przestrzegać prawa. No to jak ma się poczuć osoba taka jak pan minister Marcin Romanowski, który z góry może założyć, jakie będzie postępowanie w sądzie? Bo przypomnę państwu, chociażby w sprawie księdza Olszewskiego decydował między innymi wiceminister w rządzie Platformy Obywatelskiej, który jest sędzią. On nie czuł się tutaj na tyle honorowo, czy właściwie na tyle zobowiązany swoją niezależnością, żeby się wyłączyć z postępowania. Ani pan Adam Bodnar też nie czuł takiej potrzeby, żeby składać wniosek o wyłączenie takiego sędziego. W sprawie ostatniej, kto decydował u pana ministra Marcina Romanowskiego? Sędzia, która przecież ma w jakimś sensie zadrę, czy właściwie ma postawę, która, czy sytuacja jej wcześniejszych decyzji powoduje, że ona nie może być obiektywna w zdecydowaniu o areszcie posła. Dlaczego? Dlatego, że pozwoliła ona, aby w świetle prawa można było mówić o pobiciu, pobiciu działacza pro-life i ten, ta decy, tą, tą, tamtą decyzję sądową komentował pan minister Marcin Romanowski. Co już powoduje, że ten sędzia powinien być wyłączony. Co więcej, przecież z prasy mogliśmy się dowiedzieć, zanim w ogóle była decyzja sądowa, że już jakiś konwój jest przygotowywany i tak dalej. Szanowni Państwo, wracając również do całości postępowania, które w tej chwili toczą się w Polsce wobec opozycji, przyjmuje to charakter represyjny. Dzisiaj w Polsce przestępstwem jest wspieranie straży ochotniczych straży pożarnych. To o tym mówią dzisiaj rządzący. Prokuratorzy działający w sposób nielegalny składają wnioski na przykład do sądów, a w sądach co się dzieje? Mamy sytuację, że prezesów sądów się nielegalnie w sposób odwołuje, powołuje się swoich, a tam, gdzie są wydziały karne, nie cywilne, karne, czyli te, które mają być, rozumiem, do polowania na opozycję, sędziowie, którzy mają być niewiarygodni wobec władzy, czy właściwie ci, którzy według jakiegoś wyssanego z palca podstawy prawnej mają być osobami, które są zależne, nie wiadomo od kogo, no przecież były powołane w latach właśnie zarządów Zjednoczonej Prawicy do wymiaru sprawiedliwości i inne decyzje Platformy nie przeszkadzały, to ci sędziowie są wyłączani. Czyli mamy sytuację taką. Nielegalni prokuratorzy, nielegalnie odwoływani prezesi sądów, co więcej, nielegalnie funkcjonujący sędziowie, którzy decydują w sprawach aresztowych, czy chociażby w sprawach karnych wobec polityków opozycji, bo ci, którzy mogą być na przykład dopuszczeni, są obiektywni, no nie mogą być dopuszczani, dlatego że tak stanowi pan Adam Bodnar, decydując, czy ręcznie sterując sądami. Co więcej, nawet autorytety dla obecnej koalicji z trzynastego grudnia, takie jak pan sędzia Tuleja, no chyba jego nikt nie podważa po stronie Adama Bodnara, podtrzymują, czy przedstawiają stanowisko, że nie ma żadnego uzasadnienia, aby aresztować posła Marcina Romanowskiego. A tymczasem widzimy, że jest zupełnie inaczej. Aparat represji jest skierowany w stronę polityków opozycji. Dziękuję.
Szanowni Państwo, najdłużej urzędujący premier P R L Cyrankiewicz powiedział kiedyś sławne słowa, że raz podniesiona ręka na władzę będzie przez tą władzę odcięta. Szanowni Państwo, dokładnie ta sama mentalność wróciła do Polski, kiedy premierem został Donald Tusk. Bo raz podniesiona rękę, ręka na Platformę Obywatelską kończy się tym, co Państwo właśnie obserwujecie, tym spektaklem medialnym uśmiechniętej Polski. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ bodnarowcy od początku uznali za punkt honoru, najprawdopodobniej na polecenie Donalda Tuska, żeby rozliczyć się ze Zbigniewem Ziobro i z środowiskiem Zbigniewa Ziobro. Dlaczego? Dlatego, że prokuratura zarządzana przez Zbigniewa Ziobro złapała na gorącym wręcz uczynku bardzo bliskich współpracowników Donalda Tuska, bardzo wysoko postawionych polityków, którzy byli oskarżani i akty oskarżenia trafiły do sądu o bardzo grube przestępstwa. Nie tak jak w przy-, przypadku Marcina Romanowskiego próbuje się, otwierając kodeks karny, przez przypadek jakikolwiek przy-, przepis przypisać Marcinowi Romanowskiemu, ale co najważniejsze, Marcinowi Romanowskiemu mimo tej selekcji totolotka takiego karnego, e, nikt nie przypisuje, że, żeby przytulił, mówiąc kolokwialnie, jakąkolwiek złotówkę z środków publicznych. Ale jeśli chodzi o współpracowników pana Tuska, tu już było, szanowni państwo, zupełnie inaczej. Tu już były pieniądze znajdywane w stołach, w meblach, w nogach od stołu. Tu pieniądze były podobno według świadków w liczbie kilkunastu czy kilkudziesięciu były przekazywane w kopertach. Tu prawa ręka wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej Rafała Trzaskowskiego jest oskarżona o przyjęcie pięciu milionów złotych łapówki. Tu ludzie, którzy mówili o braku praworządności w Polsce, w Brukseli, są oskarżani o pranie brudnych pieniędzy. To jest zupełnie coś innego. Dlatego Donald Tusk wziął na celownik przede wszystkim Zbigniewa Ziobro, a przy okazji współpracowników pana ministra Zbigniewa Ziobro. Marcin Romanowski jest osobą, która składała zawiadomienia do prokuratury po nielegalnym przejęciu mediów publicznych. Jest osobą, która składała zawiadomienia do prokuratury na nielegalne przejęcie prokuratury przez, prze-, prze-, przez przebierańca pana Korneluka. I Marcin Romanowski jest autorem rezolucji do Rady Europy, która miała zająć się właśnie tym wszystkim, tym brakiem praworządności w Polsce. Więc oczywistym jest, że jest wrogiem publicznym numer jeden dla Donalda Tuska, czy wrogiem publicznym numer dwa. Dlatego widzimy wzmożenie i niezdrowe zainteresowanie dzisiejszych rządzących tą sprawą. Szanowni Państwo, to jest sytuacja bez precedensu, żeby w ten sposób aparat państwa stosował tego typu mechanizmy w stosunku do posła Rzeczpospolitej. To jest rzecz niebywała. Do posła Rzeczpospolitej, któremu próbuje się przypisać przestępstwa urzędnicze, czyli związane z pełnieniem funkcji wiceministra sprawiedliwości, a próbuje się kreować w mediach rządowych, w przychylnych mediach Donaldowi Tuskowi, w tych mediach strategicznych dla Donalda Tuska, przy, próbuje się przypisać łatkę zbrodniarza. Marcin Romanowski jest oskarżany o, powtórzę jeszcze raz, przestępstwo urzędnicze, które nie ma nic związanego z rzeczywistością. Stosuje się tego typu mechanizmy, o których opisują też media nieprzychylne Prawu i Sprawiedliwości, powołując się na opinię ekspertów, którzy mówią, że to jest niesłychane, że w walce z Marcinem Romanowskim uruchamia się tego typu mechanizmy jak wobec najgorszych zbirów, jak najgorszych przestępców. Przypomnijmy, Marcin Romanowski nie jest oskarżony o przyjęcie jakiejkolwiek złotówki. A widzieliśmy na przestrzeni tego okresu, od którego opinia publiczna żyje tematem Marcina Romanowskiego, że to nie jest zwyczajne działanie służb, prokuratury czy instytucji publicznych zarządzanych przez uśmiechniętą koalicję. Jest to rzecz niesłychana. Już raz Bodnarowcy połamali sobie zęby na sprawie Marcina Romanowskiego, nie, nie stosując się do przepisów międzynarodowych, nie uznając immunitetu, który miał zastosowanie. I już na tej sprawie szef, szefowa zespołu połamała sobie do tego stopnia zęby, że musiała zrezygnować, bo bała się konsekwencji. Mówimy o prokuraturze, która została w nielegalny sposób przejęta i nie mówimy my tego jako politycy. To powiedział Sąd Najwyższy. Sąd Najwyższy stwierdził, że Prokuratura Krajowa, czyli szef Prokuratury Krajowej, jest nielegalnie przejęta, jest nielegalnie okupowana. I te osoby, które dzisiaj uczestniczą w tej nagonce na Marcina Romanowskiego, w najbliższym czasie, mam, mam nadzieję, że w najbliższym czasie za to odpowiedzą. Marcin Romanowski jest osobą, która padła jako pierwsza na front walki politycznej, na front walki próby zamykania przeciwników politycznych, ponieważ, jak wskazują sondaże, jak wskazują badania opinii publicznej, ten rząd jest najszybciej zużywającym się rządem w trzeciej Rzeczpospolitej. Ceny dramatycznie rosną. Przed świętami Polacy biorą najwięcej pożyczek krótkoterminowych, tak zwanych chwilówek w historii, właśnie teraz za rządów pana Donalda Tuska. Dlatego próbuję się odwrócić uwagę i skupić uwagę na rzeczach, które z punktu widzenia Nas, Polaków, państwa jako Polaków, nie ma większego znaczenia. Także bądźmy świadomi tej mistyfikacji, tego, że próbuje się tworzyć igrzyska zamiast zadbać o chleb codzienny, o to, żeby masło było tak jak za czasów Zjednoczonej Prawicy za pięć złotych, a nie za dziesięć jak za rządów Donalda Tuska.
Szanowni Państwo, jeszcze jeden wątek, który w tej sprawie musi być podnoszony. Pamiętajmy o tym, jakich metod dopuściła się koalicja z trzynastego grudnia wobec dwóch bezbronnych kobiet. Czymś niewiarygodnym jest historia, że kobieta rozbiera się na oczach mężczyzny, a mężczyźni z funkcjonariusze służby więzienni, więziennej patrzą, jak ona załatwia swoje potrzeby fizjologiczne. Nawet pod koniec P R L u te, tego typu metod nie, nie dopuszczała się, nie dopuszczał się aparat represji. To, to jest fakt, który jest związany z działaniami Donalda Tuska. Poza tym czymś niewiarygodnym jest to, że rząd, premier naciska na organy ścigania, nielegalnie do tego jeszcze funkcjonujące, na wymiar sprawiedliwości, mówiąc, co będzie, co ma być, w jaki sposób ma być decyzja podejmowana wobec osób, które przecież istnieje domniemanie niewinności. Już nie mówiąc o księdzu, którego decyzję w jego sprawie podejmował w sprawie politycznej. Były minister w rządzie Platformy Obywatelskiej, który jest sędzią, on się nie czuł na tyle niezależny, żeby, znaczy właściwie niezawisły, no bo powinien się wyłączyć, on nie był obiektywny w tej sprawie, ale przypominam sytuację na stacji benzynowej, czy z butelką, do której kazano mu oddawać mocz, a po czym pić, bo tak funkcjonariusze stwierdzali, że będzie to najlepsza metoda na nękanie, tak samo jak i nękane są urzędniczki. Jeżeli to jest nieprawda, to dlaczego kilka metrów stąd Adam Bodnar nie wyjdzie i nie pokaże nagrania ze stacji benzynowej? Przecież może to zrobić. Może w pięć minut pokazać, że mówimy nieprawdę. Dlaczego tego nie robi od wielu miesięcy? Ten przemocowiec jeden z drugim jest taki mocny wobec kobiety, która ma się rozbierać na oczach mężczyzny, to gdzie są te prawa kobiet? Gdzie są te wszystkie krzykaczki z lewicy, z parlamentu, z Platformy Obywatelskiej, która mówi, mówiły o prawach kobiet, które uprawiały propagandę rzekomo, że są odbierane prawa kobiet. Tu są właśnie odbierane prawa kobiet, bo silny Donald Tusk jest wobec właśnie takich urzędniczek, które miały, mają łamane życie, mimo to, że są matkami, mimo to, że ich rodziny przeżywają istny dramat, a one przeżywały nękania w, w aresztach. Dlatego no, nie ma na to absolutnie zgody. To, co się dzieje dzisiaj w wymiarze sprawiedliwości, prędzej czy później zostanie rozliczone i tu się zgadzam z prokuratorem Wrzosek, że będą pociągnięci do odpowiedzialności. Nie da się w Polsce wyeliminować całej opozycji. Ja rozumiem, że ma być to metoda niedemokratyczna, no ale jak wiadomo, komunistom też to się nie udało.
Jeszcze chciałbym tylko dodać, żeby Państwo mieli świadomość, tak zobrazować, bo to jest najbardziej zrozumiałe. <clears throat> W tym totolotku karnym dla Marcina Romanowskiego na chybił trafił, rzucając przepisy, stawia się zarzuty, za, na, na podstawie których grozi się Marcinowi Romanowskiemu dwudziestopięcioletnią karą pozbawienia wolności. Osobie, która nie, nie wzięła ani złotówki. Tego nie ma w zarzucie, ale w, w łącznej karze, sumując ten, tego totolotka karnego, dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. I teraz, szanowni państwo, zestawmy to z jednym z dziennikarzy, znanym dziennikarzy, który został skazany w ostatnim czasie, w ostatnich tygodniach, został skazany za gwałt. Został skazany na gwałt, na, za gwałt, w którym wy, wykorzystał różnego rodzaju metody toksykologiczne. Wiedzą państwo, ile dostał kary więzienia w pierwszej instancji? Trzy i pół roku więzienia. Niech państwo sobie zestawią, niech państwo sobie wyobrażą, z jaką dentą mamy, e, e, mamy do czynienia z sprawą, że za gwałt stwierdzony przez wyrok sądu karze się człowieka trzema i pół roku, roku więzienia, a urzędnika, któremu się przypisuje przestępstwa związane z byciem urzędnikiem, który nie, nie wziął ani złotówki, chce się mu przylepić dwadzieścia pięć lat więzienia. To pokazuje, w jakiej znajdujemy się rzeczywistości.
Czy mają Państwo pytania?
Czy panu się podobają plakaty, które wyrażają wsparcie dla pana Romanowskiego, na których wykorzystano inspirację logiem Solidarności? To jest na pewno adekwatne, zwłaszcza kiedy mamy czterdziestą trzecią rocznicę stanu wojennego?
No, pani redaktor, no, w pewnym, oczywiście, bo zwróćmy uwagę, że po pierwsze to jest koalicja z trzynastego grudnia, no to data trzynastego grudnia, pani i ja nie mamy prawa tego pamiętać, ale mamy wiedzę historyczną, a nawiązanie do Solidarności z panem Marcinem Romanowskim, no jak nazwać tą sytuację, kiedy mamy do czynienia z polityczną ustawką? Ja nie mam wątpliwości, że tu nie mamy do czynienia z obiektywnym wymiarem sprawiedliwości. Nie mam wątpliwości, że tu nie mamy do czynienia z politycznymi prokuratorami. No, każdy karnista, każdy prawnik wie, że zatrzymanie bez zgody sądu, czy właściwie w tym wypadku pan minister Romanowski był chroniony immunitetem, trzykrotnie w sądzie potwierdzono, że został w sposób przestępczy zatrzymany. No to co się dzieje z tymi prokuratorami? Co się dzieje z panem Kornelukiem? Jak to Sąd Najwyższy nie funkcjonuje? Znaczy to, to pan Korneluk raz wychodzi i mówi, że moją sprawę rozstrzygnie Sąd Najwyższy. Sąd Najwyższy decyduje, a on mówi nagle, że to nie jest Sąd Najwyższy. No to jeszcze jest jedna rzecz, która jest bardzo ważna w tej sprawie. O tym mówił pan minister prokurator generalny, dłużej urzędujący w historii polskiej, pan minister Zbigniew Ziobro.
Jeżeli nawet hipotetycznie przyjąć, że pan Dariusz Barski nie był prokuratorem krajowym, to co się dzieje z wszystkimi wnioskami aresztowymi, walką z zorganizowanymi grupami przestępczymi, czy działaniami prokuratury we współpracy z kontrwywiadem wojskowym chociażby, czy zwalczaniem siatek szpiegowskich. A co się dzieje na przykład, jeżeli oczywiście ktokolwiek dzisiaj ma taką moc, ale nie ma takiej mocy, bo są przecież źródła prawa i Sąd Najwyższy w tym wypadku zdecydował o panu Korneluku. Co się będzie działo w przyszłości? Przecież ten człowiek nie ma prawa podpisywać żadnych wniosków o działania operacyjne służb. Za chwilę będziemy mieli sytuację, że bandyci będą wypuszczali na wolność, dlatego że ktoś chciał chronić swój interes. No mamy przecież cudotwórcę w postaci Joanny K., teraz chyba umorzone, więc pewnie całe nazwisko, przepraszam, ja całego nie znam, która potrafi w kilka minut omyłką stwierdzić, omyłką, że jest w kancelarii czy nie jest w kancelarii i pozwolić na przyjęcie nielegalnej telewizji polskiej. My dzisiaj żyjemy w państwie, które nie jest państwem prawa, ale to mówi Donald Tusk. Nie ma sensu przestrzegania litery prawa.
Ale ja pytam tylko o to, jakie połączenie uzasadnia.
Znaczy to pani redaktor pokazuje, bo to jest inicjatywa oddolna, jak rozumiem, ludzi, którzy identyfikują obecny okres koalicji trzynastego grudnia z czasami komuny. I rzeczywiście patrząc na to, że dzisiaj wypłaca się super dodatkowe emerytury ubekom, esbekom, którzy tłamsili naród polski i tak jak powiedział prezydent Andrzej Duda, zamiast im odpłacić, to im się płaci horrendalnie duże pieniądze. Ludzi, którzy tłamsili e, takich ludzi jak błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Dzisiaj wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej z, z ratusza, z pieniędzy ratusza opłaca ludzi, którzy byli uwikłani w donoszenie na świętej pamięci księdza Franciszka Blachnickiego. Dzisiaj mamy do czynienia z wyrokiem Sądu Najwyższego, który stwierdza, że prokuratura jest prowadzona przez pozoranta, przez przebierańca. Więc to rodzi najgorsze skojarzenia, skojarzenia też z czasem P R L u i wcale mnie to nie dziwi, że ludzie to łączą ze sprawą Marcina Romanowskiego, bo wtedy też byli ludzie internowani, też byli ludzie prześladowani na płaszczyźnie politycznej i bez wątpienia Marcin Romanowski jest prześladowany na, na, na płaszczyźnie politycznej.
Ostat... Ostatnie dwa pytania, bardzo proszę, pani redaktor.
Chciałabym zapytać, skoro pan Marcin Romanowski uzasadnił nic do zarzucenia, to dlaczego się prokurator Obywatelski nieposłuszeństwem dużym wyroku wypadało słowo?
To ja to trzeba było oczywiście, no nie mam takiej możliwości zadać pytania do pana ministra Romanowskiego, ale pani redaktor, to proszę się postawić w sytuacji. Po pierwsze jest domniemanie niewinności, po drugie postępowanie powinno być nadzorowane przez prokuratora krajowe, krajowego, który nie może wejść do budynku, bo prokuratura jest nielegalnie przejęta. Po trzecie mamy sędziego, który wiadomo w jaki sposób będzie decydował. Po czwarte mamy do czynienia z sytuacją, kiedy premier Tusk de facto wyznacza linię orzeczniczą w sądach w sprawie danego polityka. No tutaj nieprawidłowości na gruncie postępowania karnego mamy tyle, że tu o prawach człowieka nie mamy co marzyć. No jeżeli wobec kobiety są w stanie dopuścić się takich No pewnie w ocenie karnistów przestępstw, no bo nękania, braku możliwości wymiaru sprawiedliwości, aresztu wydobywczego. No, szanowni państwo, jak można wobec kobiety zastosować areszt wydobywczy, która ma być, jest stosowany areszt wydobywczy wobec osoby, która jest matką małego dziecka i, i idzie do toalety w tym areszcie i funkcjonariusze patrzą, jak ona się za, za, załatwia swoje potrzeby fizjologiczne. To jest dzisiaj Polska Donalda Tuska, to jest ten dwudziesty pierwszy wiek, to jest ten ta byłego rzecznika praw obywatelskich pana Bodnara, wymiar sprawiedliwości. Przecież może obalić, niech pokaże nagrania z, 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 ze stacji benzynowej. Co więcej, to jest tak we współpracy z Telewizją Polską, że mamy do czynienia, znaczy tą neotelewizją polską, że mamy do czynienia nawet z taką propagandą już istnie z systemu P R L-owskiego. No jak nazwać sytuację, kiedy jedna z dziennikarek mówi, że ksiądz został znaleziony w towarzystwie kobiety? No szanowni państwo, no przecież to co to miało? Pokazać, że co ksiądz ma jakąś kochankę czy cokolwiek? No wstydzi, wstydziłaby się pani redaktor Dobrosz-Oracz, no to, to rozumiem, żeby się odnalazła w stanie wojennym w mundurze. Nie wiem, czy by jej to pasowało, czy też nie, nie jestem tutaj nią aż tak zainteresowany, żeby sobie wyobrażać, czy by była w mundurze, czy nie, ale ona po prostu hańbi jakikolwiek zawód dziennikarstwa. Propagandystka tania, a jak nie, to niech idzie do sądu i niech mnie pozwie, bo naprawdę musimy nazywać rzeczy po imieniu. Mamy do czynienia z bandyterką, z działaniami przestępczymi, ale czas mija i jestem przekonany, że prędzej czy później niektórych zobaczymy w kajdankach. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry, Piotr Pawelec, Telewizja Polska dwadzieścia cztery. Ja chciałem zapytać o rok rządów Donalda Tuska, bo według e, najnowszych badań aż czterdzieści cztery procent badanych odpowiedziało, że żyje im się gorzej niż przed zmianą władzy. Na naszej antenie wicepremier Krzysztof Gawkowski mówił, że wystawiłby temu rządowi ocenę cztery plus. Jaką panowie by w takim razie ocenę wystawili?
Panie redaktorze, najlepiej podsumowuje rok rządów ich hashtag. Chcieli się chwalić i wymyślili hashtag to dopiero rok, który brzmi jak groźba dla państwa. To dopiero rok, przygotujcie się jeszcze na najgorsze. To dopiero rok, a masło jest za dychę. To dopiero rok, a są już więźniowie polityczni. To dopiero rok, a już trzysta prawie miliardów deficytu. To dopiero rok, a rekordowo Polacy biorą chwilówki, czyli kredyt, pożyczki krótkoterminowe. To dopiero rok i tak można by było wymieniać. To dopiero rok, mniej pieniędzy na zbrojenia, dwadzieścia miliardów mniej niż w założeniu. To jest rząd po prostu gangreny. To jest rząd, który powoduje, że Polska, która miała szanse rozwojowe, jest w stagnacji. To jest rząd, który realizuje niestety nie polskie interesy, tylko interesy ogólnie pojętej Unii Europejskiej. I to jest nasz największy dramat.
Dziękujemy.
Dzięki.
Jak chcesz, to jeszcze się po, ponagrywaj. Ja już muszę. Ja jeszcze poproszę właśnie jakiś krótki komentarz. To za chwilę przyjdę. Tak?